A to może, może tam jest, na, na drugim...
Good evening.
O!
Yo elfy, tutaj Olga, witam cię w kolejnym odcinku z serii Grounded z...
Ej, ze mną z czokletem, dzień dobry!
Yy, I dzień dobry czoklecie, pod ostatnim odcinkiem dobiliście tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dwie łapki w górę, także dziękuję wam bardzo. I jeżeli tutaj jesteś, to możesz strzelić e, łapkę w górę o smaku mrówki, chociaż nie wiem, jak mrówka ma, miałaby smakować.
Eee, uuu, mm.
E, dobra, wiesz co, to może ja zacznijmy już odcinek, ponieważ widać, że chyba jestem trochę bardzo chora. Okej, tak jak pamiętacie w ostatnim odcinku, my sobie zrobiliśmy tutaj takie malutkie domki, które wyglądają... Coś tu cho- A, dobra, to tylko Biedronka, to spokojnie, ale...
A to Biedronka. Wait, e, przepraszam.
Hej, to po moim domu?
To jest nasze miejsce, gdzie śpimy.
E...
Z całym szacunkiem, ale proszę z...
E... Wiesz co, ona jest strasznie niemiła.
Co ona robi w ogóle? Patrz, ona...
Nie wiem, ona się chyba buguje na liściu.
Nie, ona chyba, patrz, gryzie li...
E...
E...
E... E... E...
E...
Dobrze, ona, wiesz co, ona mnie nie bije, ja jej nie biję. Jeżeli ktoś jest dla mnie miły, to jest miła dla niego.
Masz rację, po prostu zostawmy ją.
E, mieliśmy pójść, e, poczekaj, bo gra nam się zapisała niestety przed tym, jak przeszliśmy do tego urządzenia, więc e, ja bym przeszła tutaj ponownie.
E... Tak.
Aha, i wiecie co, czytam wasze komentarze i wiele osób mówi: Gaenali, uważaj, tutaj są pająki i się o ciebie martwimy, że coś cię przestraszy. Nie martwcie się, dobra, może tamto ostatnie to ja sobie sama powiedziałam. E, <laughs> jeżeli chodzi o pająki, to ja wyłączyłam to w opcjach, ponieważ ja się bardzo boję pająków, e, szczególnie jeżeli coś by na mnie wyskoczyło, to bym bardzo się przestraszyła. E, więc po prostu, jeżeli chodzi o mnie, to y, ja mam totalnie wyłączony wszystkie pająki. Okej, ten cutscene widzieliście już wcześniej, y, pod ostatnim, znaczy pod koniec ostatniego odcinka i po prostu, tak, dokładnie, urządzenie spróbuje i y, mu się nie uda, więc tak, niestety.
Mhm. I coś się zepsuje, właśnie.
No i pewnie naszym zadaniem jest naprawa tego sprzętu, abyśmy jakoś mogli się...
Ojoj.
E, Właśnie to jest takie...
Coś wybuchło.
O, i właśnie, wiesz co, chyba pod ostatnim, yy, znaczy pod ostatnim, w ostatnim odcinku yy, skończyliśmy na tym...
Która to była ta zepsuta?
Yy, yy.
E, ojej.
<laughs>
Spadłem.
yy, właśnie skończyliśmy na tym, że musimy podejść yy, do tego. Yy, możesz się odsunąć, przepraszam.
E, proszę mnie nie bić.
Jak ja cię biję? Chciałam rozwalić tego.
Chwila, tu jest dom. Tu są te maszyny.
Czoklet, ale wiesz co?
Wy...
Poczekaj na mnie, bo tylko ty masz yy, tą, yy, światło, wiesz?
Okej, ale mi się już powoli kończy jak coś.
A to może pójdźmy spać, bo pamiętasz, nie mogliśmy wtedy spać, ponieważ nie było jeszcze godziny, bo tylko od osiemnastej możemy chyba spać, albo od dwudziestej.
Ale... E, chyba tak. To wiesz co, gdzie jest ten nasz respawn point? Z, którą, z której strony przyszliśmy?
Mapa? Ma, na mapie chyba to jest.
E, mamy mapę?
Tak, jest, nie, jest Field Station, Mysterious Machine. Czoklet, dlaczego na naszej mapie nie pokazują się nasz respawn point?
E, dobra, to ja idę w takim razie ze strony, z której myślę, że przyszliśmy.
Wiesz co, ale to jest problem, ponieważ w takim razie to pokazuje nam, że żeby być mądrzejszym niż gra, powinniśmy zrobić... Um, Powinniśmy zrobić nasz domek może gdzieś obok jakiegoś punktu widokowego, żebyśmy na mapie wiedzieli, gdzie to jest.
Czekaj, ten kabel jest dobry. My byliśmy zaraz przy tym kablu, który był zepsuty.
Przy tym zepsutym, tak, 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 ten taki jedzon...
Y, który to był? W tamtą stronę?
E, czoklet robi się coraz ciemniej.
Więc chodźmy. E, powolutku, szybciutko.
Okej. Ja to chcę powiedzieć, że bardzo perfidnie i bardzo niemiło e, widać tę moją ikonkę... Um, o, o, uważaj!
Widzę, widzę.
Widać ikonkę mojego ekwipunku, który zgubiłam w ostatnim odcinku i ja nie będę do niego szła.
I chyba to jest gdzieś tam, wiesz?
Też mi się tak wydaje, bo to jest taka droga, którą szliśmy przed chwilą.
O nie, mam mało staminy. Zmęczyłem się. Powolutku, powolutku.
Na spokojnie, na spokojnie. Ja też idę bardzo wolno. Tutaj gdzieś czoklet, czoklet, tutaj, tutaj gdzieś one były.
O nie, jestem thirsty.
Um,
Bardzo mam mało wody.
słuchaj, myślisz, że jak pójdziemy spać, to może ci się to ogarnie?
Tu jest woda gdzieś. Nie, wydawało mi się, że było.
O, wiesz co, ja proponuję...
E, dobra, chodźmy spać.
Um, hej, jesteś jedynym... Jest, gdzie jest? A, znaleźliśmy to?
E, oj, oj, oj.
Czoklet, co teraz?
E,
Czoklet, co teraz? Ja nic nie widzę. Czoklet, ja słyszę ze wszystkich momentów jakieś dziwne dźwięki.
chodźmy do kabli, chodź, do mną, chodź za mną.
Aha, y, delikatnie mi się świecisz, ale wiesz, że ja nic nie widzę. I ja po prostu...
Tu są kable. To znaczy, że tu gdzieś powinny być nasze...
Um, autosaving. Aha.
Gdzieś tu?
A! Czoklet?
Co?
Mam oczy czerwone tutaj, ja, ja się, nie, ja, tutaj jest woda, jakbyś chciał, chodź do mnie. Czoklet, pójdź do mnie.
Gdzieś tu przy tych kablach było.
Tu jest, tu jest woda.
Tak?
Tak, y, dobrze, że masz jakiś świecący ten. Um, nie możemy zrobić kolejnej tej?
Poczekaj.
Poczekaj. Y, co potrzeba, aby zrobić torch?
Poczekaj, gdzieś...
Chocolate dry y, grass chunk. Ja powin- powinniśmy zebrać teraz chunki.
Gdzieś tu było.
Y, I gdybyś wiedział, to po prostu... Po, to ja już widzę, że to nie pójdzie. Mamy bardzo duży problem.
Hej, gaenali mam. Tutaj.
Udało nam się. Okej, możemy...
Użyjmy.
Yy, pójdźmy spać.
I pośpijmy sobie.
Wiesz co, ja nie wiem, na ile bezpieczne jest um, spanie w liściu, ale czoklet, chodź, popatrz mi się w oczy.
Spanie w czymś takim? E, już.
Boże, jak ja się przestraszyłam, to było straszne, jak ja sobie chodzę, nagle takie czerwone oczy na mnie patrzą i myślę sobie, kurczę, czy to jest ta normalna mrówka, czy to zła mrówka? To było przerażające i moim zdaniem, tak,
Słuchaj, przede wszystkim e, ja proponuję napić się i coś zjeść, bo nie wiem jak u ciebie.
e, to pokazałam ci, gdzie jest e, kropla wody, słuchaj.
O, no właśnie nie było wody.
Wiesz co, ja proponuję ogarnąć e, surowce, aby taka sytuacja nigdy się nie powtórzyła.
E, tu w ogóle też wszystko, wszystko wyschło. Wszystko wyschło tutaj, zobacz. O, dzień dobry.
A, co, to ten taki zielony?
Cześć! Cześć, mrówko.
Nie, a dobra, to jest ta mrówka, dobra. Już myślałam, że to jest ten czerwony, który jest naszym kolegą.
Ej, tu nie ma nigdzie wody.
Ja proponuję... Y, co?
O, o, nie. Od, stamtąd odchodzimy, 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 odchodzimy.
Czemu?
Idziemy w tą stronę. Tam są pajęczyny.
A, bo tam są ta... Aha, to lepiej nie, lepiej nie. Wiesz co, uważam, y, ja zbieram ogólnie y, tutaj te czanki.
Idziemy sobie. Gdzie ty tu mówiłaś, że woda jest?
Y, y, zaraz ci pokażę, wiesz, tam jak szliśmy przy-, po tej drodze. Dobra, jeżeli kiedykolwiek taka sytuacja się y, zdarzy, to ja mam rzeczy na... O Jezu, mam rzeczy na tą, na pochodnie. Właśnie chciałam wejść do naszego domku.
Okej.
Więc słuchaj, ja proponuję pójść tam, gdzie każe nam y, gra, czyli musimy ogarnąć...
Tam, gdzie jest ten, ten różowy dymek, który się unosi.
Tak, to jest coś bardzo podejrzanego.
Dobra.
I słuchaj, ja mam już taki nawyk, że biorę dosłownie wszystko, co jest na mojej drodze, ponieważ nie wydaje mi się, że nasz ekwipunek jest jakoś ograniczony. Yy, więc ja po prostu biorę, co jest, żeby jak, żeby coś się, jak cokolwiek się zdarzy, to żeby mieć.
Okej. Super.
Yy,
W takim razie bierz jak najwięcej, tylko ja nadal nie mam wody tutaj nigdzie.
um, a jak bardzo jesteś, yy, chcę ci pić?
No, dosyć mocno.
Co, i wiesz co, ja będę patrzeć cały czas, jeżeli yy, woda się tutaj pojawi, bo widziałam...
Więc... O...
Hey, buddy. Clock snout.
O, jest ten żuczek gnojaczek.
Gnojaczek? To się nie nazywa gno-, glonojadek?
Gnojad... Gno, gno, glonojadek?
A glonoja-, glo... <laughs> Wiesz co, może masz rację, że to nie jest raczej glonojadek. Y, tutaj wi-, cały czas patrzę, aby poratować cię jakąś, jakimś, jakąś kroplą wody. Poczekaj. Co to jest?
Co to jest? Czy to nie jest jakiś domek termitów albo czegoś?
E, czoklet to jest jabłko!
O, tu jest kropla wody. To jest kropla wody. Właśnie spadła mi.
Super, a to jest... Wej, bierz, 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 bierz.
O, o, o.
No women crime, but better than nothing.
Hej, to jest jabłko, to jest y, niezjedzone jabłko, które jeżeli będziemy mieli wyższy, e, wyższy młotek, to będziemy mogli sobie z nim poradzić.
Aha. Moglibyśmy je sobie wziąć troszeczkę.
Ale czekaj, co potrzebne jest do...
O.
E, poczekaj, potrzebne mi jest... O, chyba... Ej, ja chyba będę mogła zaraz to zrobić.
Tak?
No, bez kitu.
O, no dobra.
E, poczekaj, ja w takim razie robię sobie... E, czekaj, craft and equipped. To jest... O, patrz na to! E, przepraszam? Jak to?
E,
Chopping tool? Jaki to jest chopping tool, przepraszam bardzo.
e, chwila.
A, bo ja zrobiłam, czoklet, ja zrobiłam hammer, a nie axe. Niestety, jeżeli chodzi o y, axe, to jeszcze nie mamy.
Aha.
A wiesz co, tak myślę, gdybyśmy y, zrobili, um, gdybyśmy wzięli tak jakby ten mój axe y, i y, włożyli go do tamtej, tak jakby tego pokoiku laboratoryjnego. Myślisz, że coś by się udało?
Nie mam pojęcia, wiesz?
Bo codziennie mamy tak jakby trzy... Um, co to było?
E, nie wiem.
Coś, Coś, bardzo był dziwny dźwięk. E, ogólnie pójść...
Dobra, wiesz co? Ja proponuję powoli iść.
Czoklet?
Co?
Ja... Coś, coś... Ja mam jakieś dziwne dźwięki.
Coś tam się na mapie pokazało?
Tak. Tak jakby nad moim... Aha, chyba piciu mi się chce.
O, bardzo możliwe.
Czoklet, ja jestem niesamowicie, niesamowicie spragniona.
E, patrz się na górę na liście.
Aha. A, pajęczyny, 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 pajęczyny.
Gdzie? Gdzie?
Tam, ja tam podeszłam, ja tam podeszłam. Czoklet, ja jestem bardzo, bardzo, bardzo...
Dobra, dobra, nie idziemy, nie idziemy tam, nie idziemy tam.
Chce mi się bardzo, bardzo y, jeść i pić, więc ja sobie hapsnę na szybciutko tego y, grzybka.
Okej, w sumie ja też jestem bardzo głodny.
A masz jakiegoś grzybka? Tutaj są grzybki, hej, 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 tutaj.
Już idę.
O, to jest tylko żuczek glonojadek, więc na spokojnie.
Pyk, pyk, dobra.
Myślę, że powinniśmy jakoś sobie bazę zacząć budować, wiesz?
E, tu jest...
Uh, that's no bunny rabbit.
Tu jest troszeczkę... E, troszeczkę brzydko.
This out. Uh, totally safe, not at all
Ja bym stąd poszedł.
I, ale wiesz co, jakby...
sketchy. Hole in the ground.
Ej, tu jest coś nowego! Puszka!
If you get eaten by whatever's in there, can I have your stuff?
A, wow, puszka, ale ja potrzebuję wody.
It's all yours.
A to może, może tam jest, na, na drugim...
Goes
Good evening.
O!
without saying, but that is a big spider.
O, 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 Widzę, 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 widzę.
Idziemy, idziemy na wprost, cały czas na wprost, cały czas na wprost. Idź za mną, idź za mną, idź za mną, uciekamy, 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 uciekamy.
E, ja idę kompletnie inną drogą, ale...
Ale za mną.
Czoklet?
Co to za muzyka?
Nie wiem. Też tu słyszę... Co, czoklet, co to jest? Ej, stary.
Co?
Tu jest jakiś seksowny... Seksowna żaba.
E, g- what?
<laughs>
I tu są, zobacz, jakieś muchy.
A, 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 a.
Ale one nas chyba nic nie, nic nie robią. Czy robią nam coś?
E, nie, chyba nie, ale słuchaj, może przy tej seksownej żabie coś by było, co?
Wiesz co, ja się na razie od nich odsuwam.
Ale ja potrzebuję wody, czoklet, ja bardzo, bardzo potrzebuję wody.
No to chodź do mnie.
A gdzie jesteś?
Tu widzisz mnie.
Dobra, widzę cię.
Ja bym się od nich odsunął po prostu.
Wydaje mi się, że one nie są raczej e, niebezpieczne.
E, ale są raczej e, wkurzające, więc ja bym tutaj troszeczkę poobchodził tą...
Ej, ja bym podeszła do tej seksownej żaby. Myślisz, że ona...
No to podejdźmy do niej, ale od, ale od, od bezpiecznej strony, okej?
Od tyłu? Czekaj, ja wciąż nie mam żadnej tej. Ja wciąż będę umierać ze sp- spragnienia.
Tu są kałuże. Dobra. A jak tam... Chwila, czy my tu nie mamy właśnie przejść? E, chwila.
Um,
Ej, tam jest kolejna puszka.
super, ale ja wciąż szukam jakiejkolwiek wody, stary.
Nie możesz się napić tej.
Um, teoretycznie mogę.
That's not refreshing.
O nie, jestem głodny.
Okej, mogę czoklet, ale bardzo, jeżeli piję wodę, to schodzi mi bardzo szybko jedzenie.
No właśnie, a ja mam problem z jedzeniem też.
Czoklet? Um, ja chyba...
Ale nie, mam, mam jeszcze, mam jeszcze...
Wiesz co, jeżeli ja piję brudną wodę, to chyba zaczynam być tak jakby na... Nie chcę powiedzieć, że jestem na dragach, ale chyba tak się dzieje.
O, no to poczekaj, ja do ciebie i...
Okej, tutaj nie mogę. Tu jest w ogóle jakiś...
Jak ty tu przeszłaś?
Słyszę coś, dobra, nie, to jest na spokojnie. Tutaj jest Um, jakiś... Czekaj, to wygląda jak jakiś, na, jakieś narzędzie. Tutaj zobacz, jest kolejny ten...
Poczekaj, bo ty jakoś tak bardzo, bardzo dziwnie przeszłaś daleko.
A, przepraszam, y, po prostu bardzo y, zmartwiłam się... Bo, jejku. Okej, w takim razie, jeżeli y, pijemy y, wodę, która jest brudna, to tracimy jedzenie i to bardzo, bardzo, bardzo szybko.
Okej.
Y, tutaj, wiesz co, za, zainteresowało mnie ten dziwny jakby... Mm, jakby teleskop? Nie wiem, co to jest.
Okay. Gdzie? Co?
Ale zaraz ci pokażę tutaj, gdybyś poszedł za mną. Y, tylko uważaj, bo łatwo można spaść.
Poczekaj, bo mi się... A, chwila, gdzie ty mnie prowadzisz?
Zobacz tutaj. I to jest jakby... Ej, to jest jakiś domek na drzewie.
A to nie jest jakieś poidełko dla ptaków?
E, ale no to w takim razie poidełko dla małego człowieka jest prawie takie samo. E, idę tam.
A to jest zraszacz, dlatego tu jest tyle wody.
O, okej. Ale zobacz, podejdźmy tutaj jeszcze trochę, bo tam jest rzeczywiście jakieś poidełko dla ptaków, a my cały czas zbliżamy się do tego fioletowego gazu.
Aha.
Ja tak trochę idę naokoło, ponieważ e, tutaj obok nas, patrz, tam na, mamy na horyzoncie.
Zbliżamy się, gdzie on jest? A, aha, no tak. Dobra.
E, ja cały czas tak chodzę okrężną drogą, aby jak najwięcej...
Uuu, tam na górze są jagody. Albo jakieś coś do jedzenia, zobacz, tam wysoko.
Gdzie?
O tam, widzisz?
Jak się tam dostać? Myślisz, że możemy zrobić z liści jakąś taką podsadzawkę?
O ja... Ja, ja bym bardziej się zastanawiał... O, jaki śmieszny!
Gdzie? Co? Czekaj, idę do ciebie.
Zobacz, jaki, zobacz, jaką ma trąbę. <laughs>
Um, ja nie wiem, ja nie chcę wiedzieć, co on tą trąbą robi, wiesz? Naprawdę, ja nie interesuje mnie to zbytnio, bo...
Dobra, tu jest jakaś chyba studnia albo murek.
Czekaj, a ja spróbuję tędy wejść. Czoklet, bo to chyba taki parkour trzeba zrobić, wiesz? Przepraszam w ogóle, że nie idę z tobą wtedy, kiedy...
Poczekaj, ale jak ty tam chcesz? Nie, nie wiem, jak ty chcesz tam wejść.
Tak.
Jakoś po drzewie?
Jakoś tak, tylko nie wiem, jakbym dalej musiała wejść. Wiesz co?
Wiesz co? Może zobaczmy na razie, co jest na tym murku.
Moim zdaniem... Coś słyszę. A, to byłeś ty.
Oj, oj.
Moim zdaniem powinniśmy może bardziej pójść do tego fioletowego gazu i nareszcie ogarnąć, y, jaki mamy zadanie, ponieważ już minęło bardzo, tak teraz patrzę, bardzo, <laughs> jeżeli ktoś to jeszcze ogląda, y, to bardzo dużo czasu minęło, a my cały czas nie zrobiliśmy jednego zadania, które mieliśmy na ten odcinek, ponieważ jest tutaj tyle rzeczy, że naprawdę...
Okej. Dobra. O, jest biedronka. Ale to jest biedronka z czerwonymi oczami.
Nie, to ona jest chamska. To ja, ja do niej nie podchodzę, bo ja nie chcę się... E, ja nie chcę tak jakby z nią mieć do czynienia. Dla, dlaczego nie idziesz za mną?
A gdzie ty jesteś?
Tutaj jestem, za tobą. Ja idę do tego różowego gazu.
Już, już, już. E, przepłyniemy?
Um, chyba tak.
Czy są tu jakieś ryby?
Dobra.
Nie, no ryby raczej nie mogą być w takiej malusieńkiej tej. O, tu jest woda, czoklet.
Dobra, idę, idę.
O.
Idę do ciebie. Płynę, lecę, pędzę.
Okej.
Super. A czy jest jakaś druga jeszcze?
A nie wiem, możesz patrzeć tutaj, na pewno coś znajdziesz.
Bo ja bym też się bardzo chętnie napił czegoś.
Eee, z- będę patrzeć na górę, żebyś, jeżeli coś zauważę, to żebyś miał. Czoklet.
Idę za tobą cały czas.
Dobrze, bo ja się sama boję. Znaczy, o, co to jest?
Co tam się rusza?
Co to jest? Co to jest? Um, jesteś?
Tak.
A, tam się ruszają z trawy.
Tak, i nie wiem, co to jest zbytnio.
A może chodźmy naokoło?
Poczekaj, czy jest tu gdzieś woda?
Um, wiesz co, tutaj na pewno nie będzie, ponieważ tu są te uschnięte, wiesz? Masz dużo jedzenia, czoklet, ja mam...
To patrz, to jest jakiś roba, to jest jakiś yy, taki jakby chrabąszcz czy coś.
Wielki! Nie, to są mrówki! Ej, te mrówki się biją, czoklet.
Gdzie? Gdzie ty, gdzie ty widzisz mrówki?
Tam. One się biją.
Ale nie, tam był, tam jest w ogóle zobacz, kolejna nasza baza.
Tak, ale tam są mrówki, które się biją.
Dobra, może podejdziemy do niej.
A jak zginiemy, czoklet, ja mam dużo rzeczy. Ej, obok nas jest chrabąszcz.
No właśnie mówię o tym chrabąszczu cały czas.
<laughs> Dobra, no to co? Y, idź pierwszy. Jak zginiesz, to ja wezmę twoje rzeczy.
Okej. Okej.
<laughs> Dlaczego?
O, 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 o.
Co, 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 co?
Nie wiem, gonią nas!
Jak nas gonią? Dlaczego nas oboje?
Nie wiem, mnie gonili.
A to ja wezmę sobie jeszcze ten.
A, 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 a.
A, tam jest kolejny, czekaj, tam jest kolejny! Nie możemy tamtędy iść, tam jest, nie możemy tamtędy iść.
Dobra, w tą stronę, w tą stronę, w tą stronę. Chodź do wody, może przez wodę nie przychodzą.
Dlaczego to zrobiłeś?
Może przez wodę nie przejdą.
Wydaje mi się, że mogą przejść. A, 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 a. Hmm, dlaczego tak zrobiłeś? Czy idą za nami?
Dobra. Nie.
Nie. Czy, czy ten żuczek jest chamski?
Ach, ach, nie. On jest spoko.
Na pewno nie?
<laughs> Co my mamy zrobić teraz?
Mamy iść do tego, tego. Yy...
Może jakąś broń powinniśmy sobie ogarnąć.
Wiesz co, no na razie tak jakby nic, cały czas nie progresujemy. Ja proponuję pójść do tego gazu, do którego cały czas mamy iść.
Eee... Ale to właśnie było tam. Eee...
To wiesz co, to może, to może zróbmy sobie bazę. Co ty na ten... A! Nie dotykaj mnie! Czoklet, o, te meszki bardzo lubią bić.
Tu jest jakiś kolejny chrabąszcz.
Ten chrabąszcz na pewno bije. I on jest bardzo chamski, uwierz mi.
No to chodź, to chodź, uciekamy od niego. Coś tam chyba wykryło na mapce. Czy mi się wydaje?
Ta, ten świat jest tak niesamowicie straszny.
Tam jest baza kolejna.
Okej, to może schrońmy się w niej, wiesz?
Tak.
Czy nie widać jakiegoś...
Nie wiem, wolę się do środka najpierw po...
Poczekaj, a ja spróbuję sprawić, ana- zanalizować.
Ach. Landmark.
Yy, poczekaj, możemy poanalizować różne rzeczy, więc ja po prostu poanalizuję.
Super. Czuję się tak bezpiecznie. Czuję się tak bezpiecznie.
Ja też się czuję bezpiecznie i analizuję sobie rzeczy. Yy, I okej, mamy po prostu nowe tak jakby... Um, nowe tak jakby, nie wiem, przepisy? Można tak powiedzieć.
Jeszcze bym sobie cokolwiek zbudował, ale nie mam, nie mam kompletnie nic.
Wow, czoklet, mam jakiś workbench.
Ja nie mam nic, z czego mógłbym coś zbudować, cokolwiek. I ja mam zero ekwipunku.
Okej, i możemy P B... <gasps> Czoklet! Tu są fajne rzeczy, tu są fajne rzeczy.
Co?
Wiesz co, nie wiem czy... A! Um,
Ech.
um, fuj. Wiesz co, czy ty masz tak jakby te same przepisy, które ja mam?
Ech. E, nie wiem, a o jakie ci chodzi?
Bo ja mogę sobie zrobić łuk, y, tylko potrzebuję gnat, y, potrzebuję dużo gnata.
Ja też.
Może mogę sobie zrobić broń. Y, jest ona tak jakby, jakby maczuga, tylko...
Mhm.
Y, masz, czyli masz to samo, czyli jeżeli oboje tak jakby odkrywamy przepisy, to, to się jakoś tym dzielimy, tak?
E, tak. Tak.
Okej, spoko. No to w takim razie ja proponuję zrobić jakąś bazę yy, i zobaczyć, co możemy tutaj zrobić. Poczekaj, możemy skraftować...
Ojoj.
Co?
E, czy mogłabyś iść do przodu? Za mną?
E, tak, a, ale dlaczego?
Teraz? W tym momencie?
Ale czemu?
Chodź.
Ale...
Chodź za mną.
Ale co się stało?
Chodź. Idziesz?
Nie.
Chodź.
Ale co się dzieje?
Pająk, no chodź.
Wie, e, wiesz co, mnie w ogóle zastanawia, dlaczego mi tak pipczy za każdym razem. Może to jest związane z czymś...
Dobra.
E,
To pipczy jak ci się na, nowe, nowe rzeczy na mapie chyba pojawiają, albo coś takiego.
naprawdę chyba nie wiesz?
Nie wiem. Może?
E, ja patrzę, bo, bo zobacz, możemy tak jakby tych field station jest e, prawdopodobnie dużo. My odkryliśmy już trzy i patrzę, co mielibyśmy tutaj zrobić jeszcze.
Rozglądam się, wiesz?
Czekaj, wiesz co, ja proponuję, abyśmy zrobili sobie tutaj bazę, ponieważ tu jest taki ładny krajobraz, jak zobaczysz tutaj.
Ojoj!
Czy możesz nie bić małych naszych przyjaciół?
Już, ja rzuci, po prostu się potknąłem. Już, już.
E, zobacz, tutaj jest tak jakby jakieś graffiti na tej puszce, więc uważam, że to jest, może być perfekcyjny e, spot na naszą bazę, więc...
Ja myślę, że tu jest perfekcyjny spot, bo jesteśmy blisko wszystkiego, wiesz?
Okej, no to tutaj może?
Eee...
Tylko e, zobacz, bo to się tak jakby robi, kraftuje się to w... Mamy wall i door. E, do door potrzebne nam jest jeszcze wheat steam, co nie wiem do końca, co to jest, ale będziemy mieli nawet te.
Dobra.
E,
Ja proponuję zrobić...
poczekaj, musimy requires work, workbench. Musimy ogarnąć workbench, wiesz?
Eee, no dobra.
Tylko nie wiem, jak to się do końca robi.
Poczekaj, w takim razie base building mamy...
Wow, czoklet, mamy dekorację! Ale ładne. Wow! Hej, ja robię y, workbench. Czoklet, gdzie mogę ją postawić?
Eee, gdziekolwiek.
Tutaj?
Eee, Okej. Okay. Może...
Może obróć właśnie bardziej. Chodź tutaj bliżej, oddalej trochę, oddal się. O!
O tu?
Aha, tak.
O tu? I poczekaj, teraz muszę... Um...
Zbudowałem.
O, już?
Tak, a tamte plany możesz zniszczyć.
A jak się je niszczy?
X.
X M, okej, dobra. Więc mamy to, słuchaj. Y o, so, super.
Y, dobra.
I możemy teraz zrobić...
I teraz tak, use workbench.
Y
E, chwila, gdzieś to, gdzie jest reszta moich, e, moich liści?
y poczekaj. Nie wiem. Nie wiem, gdzie ty je zrobiłeś.
Miałem ich tu więcej. Chyba je usunąłem przypadkowo.
Dlaczego nie mogę... Aha, już wiem, dlaczego nie mogę. Znaczy...
Wiesz co, ty, ty na razie tnij liście, ja będę robił ściany.
Dlaczego nie mogę tego... Y... A, no dobra, no myślałam, okej.
E, tnij liście.
Jak mogę je po y, unload?
E, G.
Czoklet? Czoklet?
O, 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 o.
Dlaczego ja nie jestem w stanie tutaj normalnie sobie... Czoklet, o Jezu, o Jezu, o Jezu, czoklet, pomóż mi, pomóż mi, pomóż mi, one mnie...
A ja uciekam.
Ale, ale one za mną idą!
Za, za kim?
Za mną!
To chodź.
Gdzie?
Gdzie ty jesteś?
Poszłam w drugą stronę, bo to są dwie wielkie bulwy.
Gdzie jesteś?
Zgubiłam je. Jestem po drugiej stronie. Czoklet, błagam cię, zróbmy domek, bo ja chcę się poczuć bezpiecznie.
Okej.
Gdzieś rzuciłam chyba te... <laughs> Przestań!
Nie, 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 nie.
Czyli chyba wy wy wybraliśmy bardzo zły moment na, na naszą bazę, co?
Ta gra jest straszna. Ta gra jest bardzo straszna, ta gra jest bardzo straszna, ta gra jest bardzo... Idę do ciebie.
Um, e, to wiesz co, to co z naszą workbench?
Ej, no tutaj sobie jest, wiesz?
Ale ja chcę zrobić sobie bazę, chcę sobie zrobić domek.
Idę do ciebie.
Czoklet, co my zrobimy? Ja już tam...
Czy on idzie za mną?
Yy, nie, zgubiłeś go. Słuchaj, co robimy? Naprawdę, nie wiem, bo straciliśmy te rzeczy tam, a ja nie wiem, czy te robaczki to jest na przykład może ich terytorium i nie chcą nas tam wpuścić.
To co robimy w takim razie?
Nie mam pojęcia.
Słuchaj, może po prostu napiszcie nam w komentarzu, co powinniśmy zrobić, co? Bo to, co tu się dzieje, to jest straszne.
Chyba, chyba weszliśmy na bardzo high level y, miejsce, bo tak, słuchaj, ja proponuję powr- powrót, ale nie wiem, jak my, jak uda nam się ogarnąć um, te wszystkie rzeczy, które straciliśmy.
E, powinniśmy chyba wrócić. E, ale nie straciliśmy dużo.
Hej, a mój workbench?
A jak dużo trzeba było tam zrobić rzeczy?
Dużo rzeczy. Dużo żywicy.
To może da, może da się go jakoś przenieść albo coś.
A chcesz tam pójść?
Nie, nie, niezbyt.
No to słuchajcie, jeżeli, bo wiem, że kilka osób z was grało w tę grę, bo pisało, pisaliście mi w komentarzach, także jeżeli wiecie, co mamy zrobić, czy możemy wrócić tam i na przykład to zabrać i przenieść się, to koniecznie właśnie napiszcie w komentarzach i co? I wiemy, i wiemy oboje, że jesteśmy strasznymi lamami, ale to jest tak jakby nasz styl grania, więc jeżeli tak jakby wkurzacie się oglądając to, to e, nie wiem, może jakiś trening relaksacyjny czy coś, albo y, prawdopodobnie filmik u lepszego youtubera, jeżeli chodzi o tą grę. No to co, ja się z wami żegnam, do kolejnego, do zobaczenia i
Cześć!
Cześć!